Cześć, ja jestem Kapi75, a to jest pierwszy odcinek naszej serii Let's Play Tekkit Classic. No więc dzisiaj zaczniemy sobie grać na świecie. Zrobimy sobie jakiś świat. I będziemy sobie testowali różne mody oraz zobaczymy, jakie rzeczy przynosi ten nowy Tekkit Classic. Na początku może pewnie wiecie, że był zwyczajny Tekkit, a teraz wrzucili Classica. I mam ochotę zrobić z niego seryjkę. Ja jeszcze nigdy nie robiłem żadnych filmików na YouTube'a. Teraz dopiero zaczynam. A co to jest? Uuu, nie, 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 gramy bez Too Many Items. To jest oczywiście jeden z modów Tekkit Classic. Ja nic tutaj nie wgrywałem, to gramy sobie na Tekkicie. Dlatego to nie moja wina, że jest Too Many Items. Najmocniej was przepraszam. A może jeszcze zobaczymy, może by się dać w tym Too Many. O, da się. Proszę. I teraz mamy, o, craftingi z tego. To jest dobry pomysł, bo ja nie jestem ogarnięty w Industrial Craft na przykład. Mówię, że tutaj jest taki mod. A to dosyć jestem ogarnięty w Buildcraft. Oj, coś ścięło. Przepraszam was. O, widzicie, w Buildcraft, to ja wam pokażę, to są takie quarry, silniki, to na przykład, to jest quarry, na pewno to jest to. Albo pompy, oleje i silniki. To nie wiem, co to jest tutaj też mod Computer Craft, którego raczej nie ogarnę. No jest mod Industrial Craft, czyli to. I tego też raczej tak szybko nie ogarniemy, chociaż na pewno ogarnę. To akurat wiem, to się robi z takich klejnocików, tutaj są, to dodaję klejnociki, to ma wytrzymałość żelaznego i kopię to żelazny. Przepraszam was, że tak będziecie słyszeć co chwilę takie, ale ja mam trochę katar, no i wiecie, na pewno sobie zrobimy topór wojenny, bo to jest dobra sprawa. Albo halabardę. Jaką sobie zrobimy taką broń dodatkową. A wiecie, co to jest? Taka napieprzanka, znaczy, niektórzy na to mówią maczuga taka miotana albo coś takiego, nie wiem, jak to się mówi w sumie. A muszkiet ciężko zrobić. Muszkiet barrel i stok. Przepraszam was na sekundkę, za chwilę wracam, to takie cięcie robimy. Cześć, ja wróciłem i teraz mamy taki mały problem, bo tutaj wszędzie dookoła są problemy. Byłem na razie z samą ciocią, bo ja jestem trochę przechorowa. Ale teraz wróciła mama z bratem. Odebrała go z przedszkola. O, jesteśmy w kompletnej dupie. Będzie tu wszędzie hałas tam z tyłu, będziecie go słyszeć brata. Ale poczekajcie sekundkę, sekundę. No więc wróciłem, teraz już coś tak częściowo się porałem z tym. Na pewno zrobimy sobie coś takiego, taką zbrójkę Dark Matter. A wiecie, jak to się robi? Proszę.
Poczekajcie sekundę. No i dobra, no i pewno zobaczymy sobie. Znaczy, co to jest? Co to? Co to? To? To. Nie, nieważne. Dobra, na pewno sobie zrobię takie. Gdzież to było? Dark Matter Packsack. Widzicie, on kosztuje 2 diaksy plus 3 bloki diaksów i naprawdę mnóstwo Adrenaline Fuels. A wiecie, coś do nich niewymagane? Tak naprawdę nie to. O, Alchemy Bag też to zrobimy. Ale wystarczy taki. O lol, chyba z tego nie zrobimy. Chyba zrobimy zwyczajny plecaczek. Przepraszam. Bo zrobimy zwyczajny plecaczek, bo tamto jest wykonalne normalnie. To zrobienia, a wiem, że tutaj jest mod backpack. Na pewno będą plecaczki. Ale nie wiem gdzie. Zaraz sprawdzimy crafting. A to co to? TNT. A, to specjalne TNT takie jakieś. No jest strasznie silne, wiecie? Wiem, bo ja coś nie coś znam. Zaraz sobie wejdziemy, poszukamy. Plecaka. O, są te takie specjalne skrzynki. Ta ma pojemność chyba 8. Zaraz. Ta pojemność ma podwójnej skrzynki. Ta ma podwójność dwóch podwójnych skrzynek drewnianych. Ta ma 4, ta ma 8, ta ma 16. O, to ta jest wielka jak nie wiem. Tak przynajmniej sobie to obliczam teraz. Zaraz znajdziemy backpack. Voltmer? Co to? Ja nie mogę. Dobra, to jest. Dobra. No i okej. No i zaraz znajdziemy plecaczki, zobaczymy, jak się robi. O ile są plecaczki, a nie tylko Alchemy Bag. Wygląda na to, że nie ma. To nie jest trudno zdobyć. No czarny chyba zrobimy, nie z czarnej wełny. Tylko to mnie martwi. Skrzynka, trochę tego. To jak się robi? I tu. Nie jest to jakieś trudne wszystko do craftingu, a bardzo mi na tym zależy. A kuszę jak się... Spoko. A muszkiet się kraftuje z... Musket. Nie wiem. Nieważne, nie interesuje mnie to. Szukam backpack. Przepraszam was za takie hałasy, takie małe tam z tyłu. Wiecie, ja sobie poczekajcie sekundkę, zerknę sobie na nagrywanie i zaraz puszczę. No już jestem. Dobra. Wiecie co? Chyba będziemy kończyć ten odcinek, chociaż może nie. W sumie nic nie zrobiłem poza tym. Poza popatrzeniem na craftingi i pokazaniem wam, co jest z tym. Ale wydaje mi się, że tak będą na pierwszy odcinek taki będzie chyba właśnie.
O, widzicie, nie? O, i właśnie ten pierwszy odcinek wrzucam od razu, natychmiastowo już. Oglądacie, liczę na fajną oglądalność i... Co? Co? Fajny kwiatek. Ładny. Przepraszam was za to naprawdę, jeżeli słyszycie tam mamę rozmawiającą z ciocią, to ja was strasznie przepraszam. Obiecuję, że następny odcinek zrobimy w dogodniejszych warunkach, ale teraz jest wulkan. Prawdziwy wulkan z tej gry. Walal, on czasem wypluwa lawę. Lepiej się w jego pobliżu nie osiedlać, radzę wam. Naprawdę, to jest taki biom. Wespnę się na niego. Wespniemy się na niego. Trzeba będzie to wszystko pozdobywać. Jedzenie. Dobra. A, mogliście mnie przez chwilę słyszeć, tak ja teraz sobie patrzę. O! Olej. Dobrze. Wydobywamy drewno. Chociaż nie wiem, może początki. A dobra, zrobię te początki. Korci mi, żeby wziąć te Too Many Items, ale nie. Obiecałem, teraz sobie obiecałem w tej sekundzie, iż będziemy z niego korzystać jako... Jezus! Jako craftingu. Dobra, zabierajmy się od tego morza, bo nie wytrzymam. No, okej, to jesteśmy. Poczekaj się. Okej, wróciłem chociaż na pewien czas. Nie obiecuję, że na długo, bo mam strasznie duże problemy tutaj z rodzinką. Jak widzicie, zrobiła się już noc podczas mojego oczekiwania. Przepraszam. No, dobra. Okej, idziemy sobie, wejdziemy sobie na niego, bo ja jestem ciekaw, co to jest. Ten wulkanik. Ciekawe, czy da się z niego zrobić kilo. Z tej jego skały. Mam nadzieję, że z tego wypadnie bruk. Tak. No.
Puszczę jedną, dobra? Zaraz przylepię też na ścianie.
No, nie ma. Przykro mi. Trzeba zejść na dół.
Proszę na sekundkę. Okej, jestem. Ech, wam się wydaje, że takie cięcie to jest 5 sekund, a dla mnie jest to prawie pół godziny oczekiwania, aż rodzinka się uspokoi. Po to, żebym mógł 5 minut nagrywać. Później znowu pół godzinki oczekiwania, aż się rodzinka uspokoi. Potem 5 minut nagrywania, więc to dla mnie jest bardzo niemiła sprawa tutaj taka mam. Zła sytuacja do nagrywania. Ale jakoś to zniesiemy, nie? Trzeba sobie radzić w każdych warunkach. Prawdziwym Minecraftem. Ui. A teraz co znowu? Jak nie dzwonek, to domofon. Kolejna uciążliwa rodzinka. Jak przyjdzie moja ciocia inna, to ja się popłaczę. Normalnie się popłaczę, przerwę odcinek i nagram inny. Kiedy indziej. Znaczy wrzucę go takiego przerwanego. Tak. Żeby jej pokazać. Bo oni co próbuję nagrywać? Stają za mną i tańczą i śpiewają. Tylko na szczęście mam taką rękę, że potrafię dokładnie w momencie ich startu zatrzymać pauzę. Wkurzające, wiecie. A jeszcze nawet rozumiem, jakby ładnie śpiewali. Mielibyście soundtrack. Ale kompletnie nie umiem śpiewać. Ech, masakra. Nie wiem, jak ja mogę, nie wiem, jak ja z nim w ogóle żyję. Dobra, tu się zabarykadujemy. Kurde! Zasrany szkielet. Mamy jaki węgiel? Aha. Nie, jest. Amciu, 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 amciu. Dobra, i tym przerwiemy ten odcinek. Znaczy skończymy. Następny będzie za tydzień. Cześć. Pa, pa.